Wielu kibiców się zastanawiało, czy mentalnie podniesiecie się po tych trzech słabszych meczach, ale z tego wniosek, że przerwa na kadrę dobrze wam zrobiła.
No dokładnie, tutaj nie ma co ukrywać, że mamy dosyć doświadczony zespół, tak, którzy, e, wielu zawodników, którzy, którzy gdzieś tam grali za granicą, mają tytuły mistrzowskie na koncie, więc, więc tutaj na pewno, na pewno to doświadczenie gdzieś tam jest po naszej stronie i, i ta przerwa dobrze nam zrobiła, bo mogliśmy, mogliśmy potrenować e, w spokoju, porozmawiać o, o pewnych sprawach, dlatego tutaj myślę, że jak najbardziej podołaliśmy w meczu z Zagłębiem. Szczególnie pierwsza połowa bardzo, bardzo dobra w naszym wykonaniu, także myślę generalnie mecz, mecz, mecz na plus i, i zasłużone trzy punkty.
Miałeś trochę pecha. Już przejdę do osobisty wtręt taki zrobię w twoją stronę. Dwa dobre strzały, co najmniej dwa dobre strzały z dystansu. No i szczególnie chyba żałujesz tego, tego drugiego.
Tak, tak, pierwszy strzał z mojej lewej nogi, <laughs> także tutaj nie, nie spodziewałem się fajerwerków. Natomiast druga, tak, tak, dosyć, dosyć dobrze mi piłka siadła, troszeczkę niżej, myślę, i bramkarz, bramkarz byłby bez szans, ale tak jak już dzisiaj mówiłem wielokrotnie, tutaj nie, nieważne było, czy, czy ja strzelę, czy kto inny, jak, ile, na, najważniejsze były trzy punkty, żeby, żeby wrócić na te właściwe tory. Na pewno, na pewno to zwycięstwo gdzieś tam dużo da nam mentalnie i, i będziemy teraz w pełnym skupieniu się przygotowywać do meczu z Piastem.
Ale ten mecz miał różne fazy też. Trzeba przyznać, że w drugiej połowie bardziej skupiliście się na defensywie. Czy to był zamierzony wasz manewr?
To znaczy, myślę, że ciężko, ciężko grać pierwszą połowę, cały mecz tak jak tak graliśmy pierwszą połowę, dosyć wysokim pressingiem, bo w pierwszej połowie dobieraliśmy piłki już na, na połowie Zagłębia, także tutaj granie dziewięćdziesiąt minut w takim, w takim, takim tempie byłoby no, dosyć ciężkie do zrealizowania, natomiast cofnęliśmy się, trochę pocierpieliśmy, ale, ale też nie było tak, że, że Zagłębie gdzieś tam miało sytuację za sytuacją. Tutaj, tutaj gdzieś to z, w miarę, w miarę, w miarę dobrze zażegnywaliśmy, dobrze się asekurowaliśmy, także myślę, że yy, i, i fajne kąty wyprowadzaliśmy, mogliśmy ich pokarać na dwa zero, także tutaj myślę, że gdzieś tam nie ma, nie ma żadnego powodu do, do, do obaw i, i, i tutaj wszyscy, wszyscy myślę, jesteśmy zadowoleni, bo, bo generalnie plus, wielki, wielki, wielki plus po tym meczu dla, dla wszystkich.
Dopiero nastąpiło przełamanie po trzech porażkach. No czas też coś przywieźć z wyjazdu, bo tak już z wytęsknieniem sami na pewno też czekacie na, na wygraną na obcym terenie.
No zdajemy sobie sprawę, tak, że, że, że te wyjazdy wyglądają dosyć, dosyć słabo w naszym wykonaniu, no wręcz fatalnie, tak, bo, bo, bo co mecz to, to niestety dwa ostatnie mecze porażki, natomiast wiemy, że będzie ciężki mecz. Piast jutro gra z Ruchem, także na pewno, na pewno każdy z nas sobie obejrzy ten mecz, przeanalizuje. I, i po tej zmianie trenera na pewno są groźniejsi o wiele niż byli, natomiast tu gdzieś dla nas taki fajny zastrzyk, zastrzyk pozytywnej energii po tym meczu z Zagłębiem, także tam pojedziemy na pewno pewni swego i, i po to, żeby przewieźć w końcu punkt.